Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony MiqT, zapraszam Was na podsumowanie tygodnia w postaci newsów. Jak wiecie, tym, w tym tygodniu rozpoczęła się kampania, więc wszystko się toczy właśnie wokół tej owej kampanii, ale myślę, że parę fajnych informacji udało mi się znaleźć dla Was, które Was, mam nadzieję, zaciekawią. Pierwszą z nich jest bardzo fajny artykuł popełniony przez Neoros Gaming, który sporadycznie pisze właśnie dla Rykoszetu poszczególne tekściki, poszczególne artykuliki. Zazwyczaj porusza właśnie tematy samych czołgów, ewentualnie mechaniki, rozgrywki i, tym, i w tym właśnie przypadku było tak samo, jak, jak mówiłem przed chwilą, czyli tym razem tematem Neorosa padł matchmaking, podstawę działania matchmakingu. Dosyć obszerny artykuł, który Wam wyłuści jak kawa na ławę, jak działa dokładnie zasada matchmakingu, jak to wszystko jest liczone i, i jak, co jest czym, że tak powiem kolokwialnie, bo jak wiecie, w grze występują dwa rodzaje tierów. Pierwsze tiery to są tiery czołgów, tych jest dziesięć, i tiery bitew, tych jest z kolei jedenaście. I często to właśnie te dwa pojęcia są mylone ze sobą, co oczywiście skrupulatnie Neoros w swoim artykule wyjaśnia różnicę między nimi. Dodatkowo pisze wszelkie, wszelkie możliwe informacje, jakie powinniście wiedzieć na temat właśnie doboru matchmakingu, jak on dobiera te czołgi. Wbrew pozorom to nie jest według tieru, a według wagi pojazdu, która jest liczona według odpowiedniej, odpowiedniej reguły, która oczywiście bierze pod uwagę tier pojazdu, ale plus tam jeszcze dolicza poszczególne wartości w zależności jaki to pojazd jest. Są oczywiście wyjątki też, jeśli chodzi o matchmakingi, tak zwane ułomne matchmakingi, czyli plus jeden, więc to wszystko się dowiecie z tego artykułu. Neoros bardzo fajnie to opisał, każdy na pewno się dowie i nauczy, jeśli do tej pory jeszcze nie wiedział, jak działa matchmaking World of Tanks. Kolejny news tyczy się dwóch pojazdów, które ostatnio pojawiły się w grze. Jest to francuski czołg ciężki A M X M cztery czterdzieści dziewięć oraz amerykański T dwadzieścia sześć E pięć. Oba pojawiły się w specjalnych wersjach. Francuzik w wersji Liberté, z tak, tak, tak zwaną literką L, a amerykański czołg z, z wersji Patriot, też oczywiście ze specjalnym malowaniem. Dlaczego o nich mówię? Ponieważ te dwa pojazdy i poprzednie premki, jakie wchodziły do, do gry, świadczą o bardzo nieprzyjemnym zjawisku, jakie zresztą poruszył Omen w swoim, w swoim filmiku, który też będziecie mieli w, oczywiście w, w opisie filmu. Zarówno jedna, jak i druga premka w, w tej chwili, bo ten, bo, bo ten news tworzę, tworzę osiemnastego listopada, wy, wy go pewnie oglądacie najwcześniej dziewiętnastego listopada. Te, te oba, oba, oba premki, obie premki są już dostępne do kupienia. Co ciekawe, amerykański czołg jest tańszy Zestaw z samym czołgiem i, i miejscem w garażu jest tańszy od, od zestawu z samym czołgiem i miejscem w garażu z Francuza, co myślałem, że będzie w ogóle odwrotnie, bo yy, tak słuchając społeczności bardziej się ludzie napalali na tego Amerykańca, stwierdzili, że jest bardziej O P. W moim przypadku bardziej mi się podobał Francuz, więc, więc yy, dla mnie to nie jest jakaś dziwota wielka, że jest droższy, ale ogólnie yy, patrząc na właśnie głosy, yy, głosy społeczności, miałem, miałem wrażenie, że ten, że ten Amerykaniec będzie dosyć bardziej potężny. W każdym razie macie oczywiście recenzję A M X M cztery czterdzieści dziewięć L na stronie Rykoszetu, plus jest ona okraszona moim filmikiem, który zrobiłem specjalnie dla Rykoszetu. Recenzja T dwadzieścia sześć E pięć pojawi się na pewno w przyszłym tygodniu, tuż po weekendzie. Prawdopodobnie chłopaki coś zmontują, żeby na spokojnie zamieścić informacje o tych dwóch czołgach. Dodatkowo, właśnie nawiązując do tematu, który mówiłem wcześniej, Omen wspomniał o bardzo kontrowersyjnym trendzie, jaki prowadzi teraz Wargaming, ponieważ w zamyśle czołgi premium miały być trochę słabsze od swoich tierowych odpowiedników, jeśli chodzi o właśnie o poziom pojazdu i o, i o rodzaj pojazdu, ale miały dodatkowo zarabiać i ma, miały możliwość szkolenia załogi z tych, tych czołgów, więc przykładowo Löwe, przykładowo T trzy cztery, przykładowo I S sześć, to są czołgi y, słabsze niż ich odpowiedniki na ósmych tierach, niż, niż ciężkie czołgi na ósmych tierach, ale mają tą zaletę, że zarabiają i mogą szkolić załogę. Premki, które wychodziły ostatnio, są dosyć, dosyć potężne, można śmiało powiedzieć, nazywając rzeczy po imieniu, są to potężne pojazdy. A M cztery czterdzieści dziewięć, kawał stali, który odbija na swoich tierach, jest nie do przebicia praktycznie. Jeśli ktoś się nie nauczy oczywiście strzelać w właz dowódcy, tutaj tip dla was, strzelajcie ten czołg w właz dowódcy, tam wszystko wchodzi. Ale jeśli ktoś nie jest świadomy albo nie widzi tego włazu, do, włazu dowódcy, to po prostu tego czołgu z przodu albo lekko skontowanego nie przebije, albo przebije za bardzo wysoki koszt. Z kolei Amerykaniec to jest bardzo fajne połączenie T trzy dwa z Super Persem, więc też dosyć potężna maszyna. Jakie jeszcze mam na myśli inne czołgi? Na przykładowo nawet ostatnio wypuszczone na święta Patton K R, wypuszczony wcześniej w zestawie Cromwell Rudy, więc to są pojazdy, które ewidentnie odbiegają od swoich odpowiedników na korzyść swoją, a nie jak było do tej pory, są gorsze od nich. Więc nie wiem, jaki trend stosuje Wargaming, ale dla mnie jest on dosyć niepokojący i takie same właśnie wnioski przedstawił Wam Omen w swoim filmiku, który oczywiście link macie w opisie filmu. Kolejna szybka informacja, która jest dosyć dla mnie lekko niepokojąca, muszę wam powiedzieć, ale po kolei. Na serwerze E U pojawił się T dziewięćdziesiąt pięć Chieftain, czołg, który jest cały czas testowany i może niedługo pojawi się w grze. To jest to brytyjski ciężki czołg dziesiątego poziomu. No i wszystko spoko, fajnie, oprócz jednej, jednej rzeczy. Jak, jak widzicie teraz na screenie albo, albo na filmiku, który właśnie Wam się pojawia w tle, owy Chieftain, T dziewięćdziesiąt pięć Chieftain był testowany z konta prywatnego. Niejaki Johnny jedenaście osiemnaście z klanu F E X dostał ten czołg jakimś cudem na swoje konto i sobie nim jeździ.
Pytanie, jaki sens tego zabiegu ma Wargaming? Przecież jak wiecie, zazwyczaj testowanie poszczególnych czołgów odbywa się ze specjalnych kont, jakie Wargaming nam po prostu daje. Na przykład my osobiście, jeśli mamy jakiś czołg do, do możliwość do przetestowania, dostajemy specjalne, specjalne konto oznaczone literką W G, potem jest podkreślnik, potem jest nazwa pojazdu, znowu podkreślnik i numer konta. Tutaj widzimy ewidentnie, że to jest konto prywatne i ten człowiek sobie nowym pojazdem testowanym, który jeszcze nikt nie ma, sobie jeździ z tego, z tego, z tego, z tego, z tego konta. No ale faktycznie kiedyś była też sytuacja, jak my mieliśmy do testowania niektóre pojazdy, na przykład na moje prywatne konto mieliśmy wypożyczony czołg typowo na przykład T dwa dwa średni, dlatego mam o nim statystyki w, swoich, w swoich, w swoim opisie, jeśli chodzi o, o kartę gracza, tak zwanego Aliena, którego też mam w swoich statystykach, więc no, może to właśnie jest ten, ten moment, że po prostu ten czołg został wypożyczony temu, czemu, temu, temu człowiekowi, żeby sobie nim pojeździł. W każdym razie, jeśli się to, ten, jak tylko ten czołg pojawił się w grze, mamy ten screen, Binar od razu uderzył do naszego insidera z Mińska i oto kilka ciekawych informacji, jakie udało nam się wyciągnąć od tego, od, od tego gościa. Przede wszystkim T dziewięćdziesiąt pięć Chieftain jest wciąż testowany, pojawienie się ich na serwerze E U jest czysto przypadkowe i na chwilę obecną nie ma żadnych szans na pojawienie się go w grze. Czysto przypadkowe, no wiadomo, to jest czysty przypadek, że ktoś z prywatnego konta sobie dostał ten czołg i sobie nim jeździ. No ale cóż, W G zastanawia się nad wprowadzeniem innych modeli T jeden dziesięć, T, to, to tak jak T S trzy jeden, T jeden dziesięć, Chrysler T jeden dziesięć, D Detroit Arsenals T jeden dziesięć. Więc widzimy tutaj parę pojazdów się ma, może pojawić. E, oczywiście są testowane. Na święta radzę przygotować portfele. Na serwerze R U będzie dużo promocji i niespodzianek. Podobnie powinny pojawić się także na E U. Fajna informacja dodatkowa, jeśli chodzi o, o ten news. Miał być tylko o Chieftainie, ale widzimy, że trochę innych, trochę więcej info się pojawia ze strony naszego insidera. T dwadzieścia sześć E pięć powinien wkrótce pojawić się w sklepie premium. To już jest nieaktualne, bo oczywiście kiedy robię ten news, ten, ten czołg już jest dostępny w sklepie premium, więc możecie sobie go spokojnie kupić za chyba tam sto trzydzieści złotych, z tego co pamiętam, czy sto pięćdziesiąt. Więc spoko, możecie sobie go nabyć już. Jak co roku pojawi się kalendarz adwentowy plus jakaś niespodzianka. O, to jest ten ciekawy. Kalendarz, kalendarz adwentowy, bardzo fajna sprawa. Jeśli nie wiecie, co to jest, albo nie, albo nie pamiętacie, to po prostu co roku w grudniu pojawia się właśnie taki kalendarzyk, że codziennie macie inny czołg specjalny do kupienia. Są to, są to, to, to takie fajne perełeczki, które już nie możecie na przykład dostać w, w sklepie premium, ale które pojawiają się właśnie w takich zestawach. E, oczywiście wątpię, żeby był typek, <laughs> typek pięć dziewięć, on się raczej nie pojawi, ale myślę, że taki Panzer J, e, Panzer dwa J, myślę, że mógłby się, mógłby w tym kalendarzu zawitać. Nie wiem, jak będzie z E dwadzieścia pięć, wątpię, żeby go wrzucili, ale to na pewno byłby łakomy kąsek dla większości graczy. I ostatnia informacja, super testerzy chwalą sobie szwedzkie niszczyciele czołgów, już niedługo zobaczymy je na serwerze testowym. Póki co testy są zamknięte, ale ponoć czołgi są ładnie zbalansowane. Jest to news oczywiście z, z czternastego listopada, dzisiaj jest osiemnastego, jak to nagrywam.
I dzisiaj wychodzi też serwer testowy, który oczywiście sobie przejadę jak, jak, jak najbardziej i będziecie mieli informacje z mojej, z mojej strony na temat właśnie nowego drzewka szwedzkiego. Wszystkie pojazdy omówię dokładnie, ich, ich zady, zady walety, jak to się mówi <laughs> kolokwialnie. No i oczywiście najbardziej mnie interesują te niszczyciele czołgów. Niby pojawiła się informacja, że to właśnie głównie drzewko, drzewko T D ków będzie tym głównym, które wyjdzie w tej łacie, ale też potem zostało to delikatnie przez, przez W G sprostowane, że nawet dwa drzewka mają się pojawić, w sensie dwa, dwie, dwa, dwie gałęzie tego, tego drzewka. Mieszana gałąź medy le-, lekkie i ciężkie oraz właśnie gałąź T D ków. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj pra-, prawdopodobnie się ten serwer pojawi i oczywiście w niego wbiję jak najbardziej. Ok, to tyle, jeśli chodzi o ten newsik. Zapraszam Was na kolejne informacje, które właśnie tyczą się łaty dziewięć siedemnaście. Na koniec kilka słów o łacie dziewięć siedemnaście, a dokładnie o drzewku, które się w niej pojawi, czyli drzewko szwedzkie, które wbrew pozorom będzie nie jednogałęziowe, jak, jak, jak była informacja wcześniej, a dwugałęziowe. To bardzo dobrze, bo wcześniej była informacja, że się pojawią tylko te deki, co mnie trochę zmartwiło, ponieważ każdy sobie kupił tego, tego S T R V, czyli czołg średni. No i co potem, skoro i tak nie mają, skoro i tak nie ma załogi na te, na te dedeki, a tutaj niespodzianka, Wargaming się za-, zapowiedziało, że oba, oba, o-, obie gałęzie wyjdą w tym samym czasie. No to dwie gałęzie. Pierwsza z nich to mieszanka czołgów lekkich, czołgów średnich i czołgów ciężkich, a druga to oczywiście T D ki. Wszystkie czołgi macie opisane w artykule poniżej. Ja wam tylko powiem po, po kolei, jakie będą tutaj pojazdy. Zaczniemy od S T R V F N dwadzieścia jeden, to jest pierwszy tier, i potem kolejny czołg śre-, lekki S T R V M trzydzieści osiem i S T R V M czterdzieści L. Następnie czołgi średnie, zaczynamy od czołgu Largo, S T R V M czterdzieści dwa, S T R V siedemdziesiąt cztery i, na koń-, i kończymy tą, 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 ten, ten rodzaj pojazdów średnich Leo. No i no, potem czołgi ciężkie Emil jeden, Emil dwa i Kranvagn, y, które są, że tak powiem, zapożyczone z drzewka francuskiego. Są odpowiednio, powiedzmy kolokwialnie, odpowiedniki A M X pięćdziesiąt sto, A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia i A M X pięćdziesiąt B, taki połączony z, lekko z T pięćdziesiąt siedem Heavy Tank. Więc, e, będzie co grindować, tym bardziej, że czołgi są bardzo fajne, podobają mi się ich kształty, podoba mi się taka ciosana, e, ostro, e, figura, model, e, co na pewno znajdzie u mnie aprobatę. Potem macie oczywiście te deki, które będzie, będą chyba największym zaskoczeniem, jeśli chodzi o to i, i nowością, jeśli chodzi o tą grę, ponieważ, e, topowe tiery ósmy, dziewiąty, dziesiąty posiadają specjalny rodzaj zawieszenia, który pozwoli Wam przejść, wejść w inny tryb rozgrywki, tak zwany tryb strzelania. Ale po kolei. Oczywiście z-, zaczynamy od S T R V F M dwadzieścia jeden, czyli to jest pierwszy tier, który był wcześniej wspomniany. I potem macie po kolei P V L V V, F M czterdzieści dwa, I K V siedemdziesiąt dwa, S A F M czterdzieści trzy, I K V sto trzy, I K V sześćdziesiąt pięć Alt dwa, I K V dziewięćdziesiąt typ B. No i właśnie te trzy ostatnie, które najbardziej tutaj mogą nabruździć: U D E S zero trzy, S T R V sto trzy zero i S T R V sto trzy B, y, które, y, będą wymagały naprawdę mocnego zaangażowania, ponieważ to nie będą takie typowe T D ki, że musicie jechać gdzieś tam na, na, na pierwszą linię. To są T D ki, które muszą zająć sobie pozycję wcześniej upatrzoną, przejść w tryb strzelania, czyli, czyli ten dodatkowy tryb, który będzie dostępny pod, y, innym guziczkiem, i z tego trybu napierdzielać do wrogów. To może być dosyć ciekawe, sam je wypróbuję, jak będzie tylko serwer testowy, publiczny, oczywiście wchodzę na niego, robię filmiki i mo-, i możecie się spodziewać niedługo, y, nowych informacji na temat właśnie tego drzewka, czyli drzewka szwedzkiego. Ok, tyle z mojej strony. Y, tyle mi się udało ciekawszych informacji z rykoszetu wy-, y, wyodrębnić. No, oczywiście było tego więcej, ale jak mówiłem, trwa kampania, y, mało co się dzieje takiego bardziej grubszego, a to na pewno powinno Was zaspokoić na najbliższy tydzień. Tyle z mojej strony, zapraszam na kolejne filmiki. Do usłyszenia. Cześć!